Szczęść Boże, kochani, jesteśmy Święty Roch i ja. Jak zwykle w niedzielę każdego tygodnia przybywamy tutaj, żeby razem być i jakoś tak wesprzeć, w na, wesprzeć nas w jakimś takim przeżywaniu tych chwil trudnych, pandemicznych. Święty Ron, pa, Święty Roch, patron w chorobie duszy i ciała. Tak się złożyło, że dzisiaj byłem na pogrzebie, się chowałem, przewodniczyłem temu pogrzebowi babci. Właśnie babci w tym czasie Dnia Babci, przecież dwudziestego pierwszego stycznia był ten dzień babci. Właśnie ta babcia tegoż dnia zmarła. dwudziestego pierwszego stycznia babcia, prababcia y, przeżyła dziewięćdziesiąt sześć lat. Dużo po ludzku biorąc. Ale osoba kochana, osoba bardzo bliska dla dzieci, wnuków, prawnuków. Także przeżycie dla niej było duże. Tym bardziej, że ta babcia i prababcia była no, taką kobietą wyjątkową. Chodziłem do niej z Najświętszym Sakramentem, ze spowiedzią w każdy pierwszy piątek miesiąca od kilku lat, bo już nie mogła przychodzić do kościoła, nie miała siły, nie mogła chodzić. I tak ciągle ubolewała, proszę księdza, nie mogę, nie mogę iść do kościoła. A przecież przedtem chodziłam zawsze. Zawsze chodziłam i tak wychowałam swoje dzieci. A teraz nie mogę. Słucham tylko mszy świętej w Radiu Maryja i modlę się na różańcu. I tak żyję z dnia na dzień. Właśnie <clears throat> ta babcia, na imię miała Karolina, była taką, no, taką niezwykłą babcią. Kiedy ją odwiedzałem, tak często mówiła, proszę księdza, mam dobrą opiekę. Moja synowa jest bardzo dobra, mój syn jeden, drugi bardzo dobry. Opiekują się mną wnuki kochane. Ciągle jakoś tak była pozytywnie nastawiona i, i życzliwa dla tych osób, które, które się nią opiekowały. I tak widziałem, jak w ostatnich miesiącach, z miesiąca na miesiąc gasła. Gasła, już potem nie mogła chodzić, nie mogła wstać z łóżka, mogła ledwo usiąść na łóżku, żeby przyjąć komunię świętą. Potem już nie była w stanie nawet usiąść, tylko na leżąco. A ostatni raz, kiedy byłem u niej z komunią świętą, potem kolenda też była, to była już rzeczywiście słaba, rzeczywiście słaba, już Właściwie traciła przytomność, już tak ciężko oddychała. Wydawało się, że umrze, ale jednak Pan Bóg dał, że jeszcze ileś, ileś dni przeżyła i umarła właśnie w dzień, w dzień babci. Dzisiaj jeden z wnuczków tak ładnie bardzo ją żegnał, jakoś tak dziękował jej za to wszystko, co, co im dała. Dziękował za to, że była zawsze otwarta, życzliwa, uśmiechnięta i będzie im tego brakować, tego przytulenia babci. Będzie brakować tych opowieści babci, będzie brakować tych świetnych naleśników i pierogów babci. Bo babci już nie ma tutaj wśród nas żyjących, ale jest tam po tamtej stronie, a więc na pewno ta babcia będzie nimi się wspierała. A babcia <clears throat> wychowała też swojemu synowi, z którym mieszkała, i synowej, no właściwie wszystkie dzieci, czy wszystkie wnuki, a było ich aż ośmioro. To dzięki temu, że babcia się nimi zajmowała, rodzice, czyli syn i synowa, mogli normalnie pracować, mogli zarabiać na utrzymanie rodziny. Synowa od początku uczestniczy w modlitwach Wierycha Świętego Rocha. Zawsze też jest na w te nasze piątki, na nabożeństwach ku czci Świętego Rocha. Jest tą, która doświadczyła od Boga wiele łask. Jest nawet jej świadectwo na naszej stronie urocha kropka net z kwietnia dwudziestego roku, kiedy to mówi o, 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 o chorobach dotykających jej, jej dzieci, kiedy to było rzeczywiście trudno i kiedy jakoś tak w sposób cudowny Pan Bóg ratował, kiedy to wędrowała, czy mąż jej wędrował, dzieci wędrowały do Świętego Rocha, żeby tam prosić o pomoc. Kiedy ona też była chora, też dzieci z mężem szły, najmłodsze dziecko było jeszcze na rękach, starsze dzieci się wyspowiadały, przyjęły komunię świętą za mamę. I rzeczywiście choroba ustępowała. Tak jakoś stawało się. Dlatego, kochani, ten pogrzeb dzisiaj tej babci, która przeżyła dziewięćdziesiąt sześć, tej sześć lat, tej prababci, kochającej wnuczków, kochającej dzieci, był takim pięknym, pięknym momentem, jeżeli można powiedzieć, że pogrzeb jest, pogrzeb jest pięknym. Ale właśnie <clears throat> tak sobie pomyślałem, ona tak mówiła: proszę księdza, mam dobrą opiekę.
Ale właśnie dobro wraca, dobro wraca. Ona była dobrą dla swojej synowej, dla swojego syna, dla swych wnuków. I potem, <clears throat> kiedy potrzebowała tej opieki, też tę opiekę miała. Tak nawet mówiłem nieraz synowej, ciężko ci, trudno, bo to naprawdę miała tej pracy dużo i, i ona, czy teściowa, i, i jeszcze ktoś inny w rodzinie chory. Ale ona mówi, ona mi wychowała wszystkie dzieci, jak ja mogłabym jej teraz nie pomóc, jak ja mogłabym jej, jak ja mogłabym nią się nie opiekować. Właśnie święty Roch jest tym, który daje takie różne łaski potrzebne nam w różnych momentach. Dlatego też dziękujmy Panu Bogu za przyczyną świętego Rocha, za to, że rzeczywiście jest tym, który wspiera nas w trudnych sytuacjach, który wspiera nas właśnie w tych chorobach, w tych stanach, kiedy wydaje nam się, że już nie ma nadziei, a nadzieja jest. Nadzieja jest w Panu Bogu. Prośmy więc za przyczyną świętego Rocha o to, żebyśmy nie tracili nadziei również w tych naszych trudnych sytuacjach, które nas dotykają, byśmy nie tracili nadziei właśnie teraz tutaj w tej zarazie, która, która szaleńczo się rozwija. Bo przecież On może wszystko, ale zachęcam w dalszym ciągu do bycia apostołem, bo ciągle czuję, że nie apostołujemy. Ciągle jak rozmawiam nawet z, z członkami Jerycha Świętego Rocha, czy z innymi, którzy oglądają te nasze filmiki, to jakoś tak jest, czuję duży niedosyt apostołowania i mówienia o Świętym Rochu. Tym, który naprawdę ratuje, bo to żadne ludzkie metody nie dadzą rady, tylko Pan Bóg, tylko Matka Boża, tylko Święty Roch. I trzeba sobie postawić pytanie, czy wierzysz w to, czy modlisz się o ustanie zarazy koronawirusa. I właśnie o to módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. <clears throat> Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalebny święty Rochu, świecki pielgrzymie w Europie, zarażony, uwięziony, lekarzu ciał, prowadzący ludzi do Boga, wstawiaj się za nami i wybaw nas od udręk cielesnych i duchowych. Święty Rochu, módl się za nami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To kochani, dzięki za te wspólne przeżyte chwile, dzięki za to spotkanie. Próbujmy być naprawdę apostołami świętego Rocha, żeby jak najwięcej osób jakoś poznało tę postać i rzeczywiście uwierzyło, że jest on świętym, skutecznym na wszystkie nasze choroby, a zwłaszcza tę zarazę, która panuje na całym świecie. I na takie dobre natchnienia, które by prowadziły nas do innych ludzi w przekazywaniu tej wiary w działanie Pana Boga, przyjmijmy błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Dzięki serdecznie, kochani. Do zobaczenia. Szczęść Boże.